Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym odcinku z Workers and Resources of the Republic i tak długo zapowiadany e, remont, który, no jakby nie było, mówiłem już dawno, że będę rozpierniczał to rondo. Także, yy, znaczy rondo, yy, będę rozpierniczał to skrzyżowanie, tak żeby yy, tutaj to rondo się ogarnęło. Yy, teraz tak, to, to rozwalamy. Mm. Tutaj dajemy dwukierunkową, tutaj też, dlatego że tutaj ten fragment drogi też będziemy rozwalać. Ten fragment nawet do tego miejsca. No dawać, jechać. Okej. <clears throat> Okay. Także to by było w ten sposób. Tutaj, no właśnie, tutaj ten kawałek też będziemy rozwalać. Ten, konkretnie mówiąc. Także za chwileczkę do tego dojdziemy. Eee, tylko wiecie co, ja nie chcę teraz tak... E... Znaczy w sumie to się tego nie zrobi tak, bo zanim to się ogarnie, to oni tutaj zostawią drogi chyba gruntowe, jak się nie mylę. Eee, na pewno tutaj tego nie zostawią. To raczej pójdzie od razu w skasowanie. Ale tu powinna być gruntowa, tutaj też. Dobra, tą drogę powiedzmy, że tak style skasujemy. Ajajajajaj. No style, mówię, że style, dobra. Tą akurat aż za zakręt trzeba by przykasować, ale tą, no dobra, do równości powiedzmy skasujemy. Yy, tutaj aż tak nie trzeba, więc na spokojnie. No i dobre pytanie, którędy tu się udać teraz, prawda? Kontrol H. Aha, kontrol H nie działa. <laughs> Musicie poczekać teraz. Ale śmiesznie to wygląda. No ale jak skasują te drogi, no to wtedy nie, będzie to działać. A na razie wszyscy muszą tak, albo tutaj tą drogą się udać dookoła, albo jakąś inną również dookoła. No bo inaczej nie jesteśmy w stanie niestety chwilowo tutaj funkcjonować. Tak, wszyscy, którzy jadą w stronę miasta, jadą tędy, bardzo ładnie, elegancko, super, podoba mi się taka opcja.
Także nawet nie jest źle, jak tą główną drogę tutaj wyburzamy, kasujemy i tak dalej. Powiem szczerze, że myślałem, że będzie gorzej. Ale jednak nie jest. Także bardzo spoko. Bardzo spoko. Nawet, nawet powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że aż tak dobrze będzie to się prezentować, wyglądać. Ok. Teraz tak, ile mamy jeszcze wolnych mieszkań? Jakieś tysiąc pięćset. Dobra, bo tu mam na <clears throat> siedem tysięcy dwieście pojemności. No, aczkolwiek powiem szczerze, tutaj te bloki się akurat nie, niechętnie zapełniają chwilowo, ale tutaj mamy praktycznie już, o nie. Jednak nie, myślałem, że tutaj będzie full bardziej. Na przykład tak, to jest nowy blok, jest full, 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 prawie full, tu jest full, to są nowe bloki, wszystko, pamiętajcie. To, tak, tutaj te pięć, siedem, siedem bloków. Tutaj drugie siedem. Także nie jest źle naprawdę, muszę przyznać. Jak radio nam sobie radzi? Radzi sobie nawet w miarę. Aż jestem w szoku. Dobra. Tutaj w porządku. Aha, i to by się przydało zasilanie, tak szczerze mówiąc. Tylko ja mówiłem, że zasilanie w to miejsce to pójdzie... Hmm. No właśnie, jak tutaj to rozwiązać? <clears throat> Już wiem. Zrobimy tak. Hmm. Elektryczność. Yy. Tego kolegę damy tutaj. OK. I będzie on w ten sposób doklejony. Będzie, że tak powiem, no, trochę na odwrót względem tego. No ale dobra, trudno. Yy, to budować. OK. Budować. Tutaj dajemy sobie linię podziemną. Oczywiście łączymy pięknie, elegancko. Dobra, super. No i teraz tak, jeżeli tutaj powstałoby jakieś osiedlątko jeszcze, a raczej powstanie, jak wam tutaj doprowadzić prąda? No właśnie, to jest ten dylemat mój chwilowy. Chyba że na razie to oleję, bo oni i tak w miarę sobie radzą. Chociaż tutaj mięso mi ucieka, nie? No bo się psuje. Yy, dobra, to na razie to olejemy trochę. Yy, a propos, jeszcze tak, a propos wyburzania. Tu jest ścieżka, którą miałem wyburzyć już jakiś czas temu. Ok. No i tak jak mówiłem, tutaj będą sobie tak robić. A, tylko tutaj bym może chwilowo jednak dał drogę dwukierunkową.
To oni by się jakoś tam ruszyli, powiedzmy. O właśnie, dobra, super. Jak się tak ruszą, to będzie bardzo spoko. No i dobra, okej. Yy, tak, i tutaj te taki cwancyk byśmy zrobili, że tą drogę, bo ona też pójdzie do wykasowania, bym skasował tak dotąd. Yy, dotąd dlatego, że tutaj potem od niej będę wyciągał z powrotem tą drogę. Ona również jakieś tam zakręcenie będzie musiała mieć, aczkolwiek no na razie bym ją tutaj zostawił, bo a nuż widelec może ją na wprost puszczę rzeczywiście jakoś te po prostu drogi dojazdowe bardziej lub mniej będą powywijane. No zobaczymy. Chociaż no, no nie wiem, okaże się. Yy, aha, dobra, tutaj zwiększenie mm, dzietności się udało. Spoko, będziemy mieć tych dzieciorów jeszcze więcej. A właśnie, propos dzieciorów przedszkola. To przedszkole jest ok, tu jest ok, tutaj, no tutaj to już jest w ogóle ok. Chociaż bałem się, że tu będzie problem, aczkolwiek to przedszkole chyba tak, tutaj całe to osiedle mi spokojnie obrabia, nie ma problemu, więc spoko. Przepełniony zbiornik na ścieki. Aha, prąd będziecie mieć za chwilę. Okej. Spoko. Brak pracowników. Może nie tyle brak pracowników, co prądu, co? Yy, aha, no i tak, wodę macie, a ścieków nie macie. Rzeczywiście może to być problem. Przydałoby się, żeby ten prąd tutaj zrobili jak najszybciej, no ale dobra. Eee, w każdym razie tak, tutaj ten prąd tak może być. On sobie będzie się rozciągał później tutaj na tą okolicę. A, no właśnie, na tą okolicę. Szczerze mówiąc, ja bym bardzo chętnie tutaj jakieś kolejne osiedle puścił, tylko teraz tak. Nie chcę za szybko go puścić, ponieważ jeżeli ja je puszczę za szybko, to będę miał duży problem. Bo tutaj jeszcze nic nie mam. Ja bym tak szczerze mówiąc chciał, żeby najpierw mieć to, te bloki zapełnione, a dopiero tutaj się rozciągnąć, tak szczerze mówiąc, yy, puścić nowe osiedle. No właśnie. Bo jeżeli ja to teraz zrobię, Jakiś jeden blok tu, znaczy kurczę, no. Jeden blok to może by uszedł jeszcze, ale to tak nie bardzo. Dobra, mniejsza. Mniejsza o to. Yy, teraz tak, jedna rzecz jeszcze. Myślałem o tym, żeby tą drogę tutaj wyciągnąć, tak a propos. I ona tutaj praktycznie idealnie by się yy, zmieściła. Bo chodzi mi oczywiście o to, żeby tutaj ładnie droga weszła w to miejsce. Okej, dobra, no to to byśmy mieli załatwione. Tylko oczywiście bym chciał gdzieś tak chociaż w połowie. No właśnie, tu już się kończy wzniesienie. To tutaj dam sobie przystanek autobusowy jeszcze, tak po drodze. Mm. Tu jest przystanek, ok. Poprosimy go. No i dobra, niech on sobie tutaj będzie. Na razie nie mogę go poprzestawiać, ok. Chociaż tutaj tego na razie poprzestawiamy, żeby go wyłączyć. No i spoko. A propos, jeżeli ja bym tutaj chciał ścieżki jakieś, to bym musiał dać tak. No dobra. Dobra, powiedzmy, że wstępnie jakieś tam ścieżki tu zrobimy, żeby tutaj, wiecie, jak już będziemy to budować wszystko dookoła. Chociaż może tą przesuniemy wyżej nieco. Ok. No i dobra, tak, tak, tak to zrobimy tutaj. Wiadomo, ta droga, ścieżka pójdzie tutaj, ta pójdzie tutaj, może na drugą stronę sobie przejdzie jakąś kładeczką albo czymś takim. No zobaczymy, będziemy myśleć o tym później. W każdym razie e, tutaj jakieś skrzyżowanko bym zrobił, które tutaj też by jakąś tam drogę podciągnęło, ale no to mówię, na spokojnie, jeszcze mamy czas, żeby to miasto jeszcze bardziej porozwijać w czasie. E, w każdym razie. Ej, właśnie, powiem wam szczerze, że jak to tak wygląda, jak wygląda teraz, to tu by się przydał przystanek jeszcze po drodze, więc ja bym tutaj skasował kawałek drogi, żeby tylko przystanek zmieścić. Jak duży on jest? Może tak, ja go tu przystawię na chwilę. Wytnę idealnie taki fragment drogi, jaki będę potrzebował na przystanek i go tu później wstawię. Myślę, że to jest dobra opcja. Tylko tak, tutaj damy niski priorytet, żeby się tym za szybko nie zajęli.
Eee, mam nadzieję, że to się nie zapali w międzyczasie. Prawda? Um, ale okej. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Jak tutaj e, kasowanie dróg? No, kasowanie dróg jakoś się tak ma w miarę. No, tak jak mówiłem, ta droga, jeżeli ją będziemy kasować, to ona zniknie po prostu. No cóż, trudno się mówi. E, w każdym razie. W każdym razie. Aha, nie, dobra, tam ten pojazd znikły, okej. Oko. W każdym razie teraz tak, będziemy sobie rozbierać te drogi. Jak te drogi rozbierzemy, to będziemy je od nowa budować. Tak, uwielbiam po prostu tak przebu- takie przebudowy. To jest po prostu genialne, nie? Że w jednym momencie coś niszczycie, w drugim momencie w to samo miejsce odbudowujecie prawie że to samo. Tak, to jest po prostu takie genialne, że sobie nawet nie wyobrażacie. Uwielbiam takie rzeczy. No ale cóż, czasami trzeba. Czasami nie ma wyboru i trzeba. Tak jak w tym przypadku. Aha, ty lecisz teraz burz. Dobra, to burz sobie to. A my w międzyczasie pójdziemy tutaj. Wow, ale przycinka. O, a nawet widzę, że macie tutaj trochę zapasu rudy węgla. Chociaż nie wiem, czy to nie wynika bardziej z tego, że tutaj tą drogą... Je... Chociaż oni tak wolno tym nie jeżdżą wcale. By się mogło wydawać. Jakichś szczególnych korków tutaj nie mamy nawet, więc chyba nie jest źle. Właśnie, jak tutaj sytuacja? <laughs> Bo wy tak trochę musicie teraz trochę naokoło <laughs> jeździć, no właśnie. I taka dość krótka linia stała się dość sporą linią. Dobrze, że ja wpadłem na pomysł budowy tej drogi tutaj, bo byśmy mieli dość spory problem. No ale dobra. W każdym razie zerkniemy sobie tutaj dzisiaj na chwileczkę, tak żeby tutaj zacząć coś, że tak powiem, projektować sobie. Tutaj będziemy sobie zakłady chemiczne, mówiłem, budować. Ja bym chciał bardzo, ale to bardzo mocno bym chciał, żebyśmy tutaj jakkolwiek wykorzystali pociągi. Konkretnie mówiąc, chciałbym, żebyśmy tu przywozili co najmniej żwir i ropę naftową, prawda, pociągami. Czyli, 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 czyli tak. Ja bym to widział w ten sposób, że yy, no właśnie, że tutaj byśmy pociągnęli dalej drogę i ona by sobie tutaj odchodziła w bok, prawda? I szłaby sobie tutaj za remizę.
Za remizą by sobie szła. Maksymalnie by dochodziła do budynku. Ta droga. I tu bym widział właśnie magazyny na żwir i na ropę. Teraz tak, pierwszy magazyn na żwir oczywiście, pięć tysięcy ton. Myślę, że będzie wystarczająco. Przedłużymy sobie tą drogę jeszcze bardziej. Nie no, serio, już śnieg pada. Chociaż dobra, ja dość sporo, sporo na speedzie trochę jechałem w tym odcinku. No ale dobra, najwyżej będzie jeden odcinek, gdzie, że tak powiem, ten śnieg występuje. Aczkolwiek staram się takich odcinków unikać, jak wszyscy dobrze pamiętacie. Yy, teraz tak, tu jest pierwsza taka możliwość, żeby to wstawić, więc wstawiamy sobie to w tym miejscu. I teraz tak. Wyład- stacja wyładunkowa, kolejowa, ok. I wiecie, co w tym momencie jest najgorsze? Że jakby droga dojazdowa, już mogę to obrócić jeszcze ewentualnie w ten sposób, prawda? Tylko że no właśnie, droga dojazdowa do tego miejsca jest z tej strony. Eee, dobra, to powiedzmy, że zrobimy tak. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Jakbym zrobił to tutaj. Ej, właśnie, dobra. Mogę tutaj spokojnie. Ej, właśnie, a może ja bym to w takim razie przyciągnął delikatnie o jeden chociaż w boczek. Eee, to miało być tu, a będzie tu. Nie no, tutaj to jest absolutne minimum, dobra. Czyli jednak pierwotna wersja. Okej, dobra, jedną mamy z głowy. Jedna, podkreślę to. Aj. Tylko ja tak, chciałem to na dwa tory zrobić. O, momencik, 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 jak niech ja pomyślę, wytężę swój stary mózg, że tak powiem. Eee, magazyn na ciecze, na płyny. Ja bym chciał taki większy magazyn, żeby tu był. Dwa i pół tysiąc. Ej, mam taki magazyn na ropę. I to byłby dobry magazyn na ropę. Ja wam zaraz powiem dlaczego, tylko mogę go odwrócić na przykład. Mogę, tylko droga będzie w tamtą stronę. To mnie to tak nie bardzo uciesza. Mhm.
Chociaż dobra. Ja bym go zrobił tutaj. trzy tysiące to jest bardzo spoko ilość, moim zdaniem. I patrzyłbym właśnie na tory bardziej. Ok, dobra. I teraz tak. Cofniemy sobie tą drogę i przyczepimy ją w ten sposób tutaj. I myślę, że te dwa magazyny będziemy mieć załatwione. Dobra, teraz tak, jedną ciągniemy, drugą ciągniemy. Ehm, sugerujemy się tym, trzydzieści metrów. Tutaj jest, z tego co ja pamiętam, chyba trzydzieści, zaraz to zweryfikuję, bo tutaj na pewno wejdzie większy skład, więc nie ma problemu, ale na tamten się patrzę. Yy, czyli tak, to jest ta trzydziestometrowa, czyli ja muszę jeszcze jakieś czterysta dwadzieścia metrów dołożyć. No i właśnie. sto pięćdziesiąt, czyli jeszcze jakieś dwieście siedemdziesiąt. O, dwieście siedemdziesiąt jeszcze ja powiedziałem, nie? dwieście dwadzieścia pięć, sześćset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt metrów gdzieś. Tutaj, jakbym zrobił. No, może być tutaj. Jak najbardziej. No i dobra. To byśmy mieli załatwione. O, tutaj w sumie tylko dwa pociągi bym dał. Tylko i wyłącznie z dostawami. No bo chyba, że tak. Chyba, że yy, wywózkę też zrobimy tutaj. Mm-hmm. No też byłaby fajna wywózka tutaj mieć. Fajnie byłoby mieć wywózkę. A, tylko właśnie, teraz trzeba by to tak pomyśleć, żeby zrobić. Ja od razu mówię, tą drogę muszę zmodyfikować w tym momencie. I zupełnie w innym miejscu będzie wjazd do tych zakładów, no bo tory fajnie byłoby, żeby były, e, że tak powiem, pod bramą.
Więc to zaraz sobie zmodyfikujemy. No i tutaj trzeci tor by się przydał jeszcze. Trzeci tor, który miałby w sobie taki składzik. Wiecie co? Hmm. Właśnie, skład pojazdów, duży. Duży, żeby miał na tory. A dlaczego skład pojazdów? Ano dlatego, że musiał to kontenerami wywozić, tak szczerze mówiąc. Yy, jakbym dał tego kolegę tutaj gdzieś, tu by musiał być. Tutaj by musiał być. I musiałby mieć, ha, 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 tutaj nie przejdzie. Jeden dalej, tory, znaczy droga. Droga jeden dalej. No i tak by to mogło być mniej więcej zaplanowane. Tylko oczywiście teraz tak, jak długi to jest skład? To jest to, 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 to pytanie, które mnie by interesowało w tym momencie tak trochę. Duży, sto metrów, czyli jeszcze trzysta pięćdziesiąt metrów gdzieś toru trzeba by im dołożyć. Czyli tak, powiedzmy, że sto pięćdziesiąt, jeszcze dwieście. No to akurat tutaj bym mógł to zakończyć. No dobra, czyli nie byłoby w sumie takiej tragedii, bo teraz tak, byśmy sobie zrobili. O... Ej, w sumie to jak ja tutaj pięćdziesiąt metrów za dużo mam tego toru, to ja bym mógł go przykasować i go po prostu połączyć wcześniej. Ciach. No właśnie. Eee, tutaj by musiał być rozjazd. czterdzieści dziewięć może być, czterdzieści dziewięć może być. I tu byłaby brama. Proszę ja was. Tu byłaby brama. Dokładnie. Mhm. Gate with lamp. One track, two track, right side. Może być. Jak najbardziej. Jak najbardziej może być, a nawet musi. Bo teraz bym chciał tak, tą, te tory wziąć, złapać.
Tak, żeby one się połączyły z tym kolegą tutaj. O właśnie. Bo w drugą stronę pewnie mi się nie uda ich połączyć jakkolwiek. <laughs> No czegoś takiego chyba bym nie zdzierżył, żeby tutaj było. Ale jakbym chciał na przykład jakoś ten tor... O, tak by się udało, patrzcie. To bym tak zrobił w sumie. Dobra, i będziemy mieć tu taki, taką rozjazdówkę. Bo chodzi mi o to oczywiście, żeby kontenery w razie czego mogły lądować e, na zagranicę. Także, także wiecie, o co mi chodzi. No i dobra. Powiem wam, bardzo spoko jak dla mnie. Naprawdę. Mm, oczywiście tutaj dwa miksy. Yy, tutaj czajnówka na wjazd oczywiście. Chociaż w sumie tu jest niepotrzebna czajnówka. Bo tu będą jeździć raptem... Yy, roz... Znaczy w sumie nie, dobra, jest potrzebna, bo jeżeli ja bym tutaj z dostawą więcej pociągów puścił, to by się przydała. No i oczywiście tak, tutaj mixed. Yy, nie, w sumie czajnówka zwykła. No tutaj na wjazd. Yy. Wyjazd. Wyjazd, czajnówka wjazdowa. Czajnówka wjazdowa, no i okej, myślę, że będzie tak bardzo spoko, żeby to było w ten sposób. No i dobra, teraz tak, czyli przywóz ropy będziemy mieć załatwiony, przywóz będziemy mieć załatwiony żwiru, słuchajcie. Aha, tylko propos żwiru, to ja jeszcze jedną modyfikację tutaj muszę zrobić. Konkretnie rzecz biorąc, to chciałbym, żeby tutaj załadunek odbywał się poprzez tego kolegę. Tylko niekoniecznie z tego miejsca, tylko bardziej z tego. Dobra, może być nawet taki, nie musi być przejazdowy. Tutaj tego żwiru podejrzewam, że za dużo i tak nie będziemy wozić, więc nie ma problemu. No i okej, dobra, zostaje mi tak, zostaje mi magazyn zboża i magazyn drewna. Drewno mamy dosłownie obok, więc nie ma co jeździć, że tak powiem, pociągami z nim. Zboże mamy, no nie tak obok, aczkolwiek, no właśnie, czy ja muszę wszystko przywozić pociągami? Zboże bym sobie chyba darował i bym je przywoził samochodami.
Tym bardziej, że planuję tutaj, nie, chociaż kurczę, niedaleko, no to jest spory kawałek jednak. Jak tak się na to spojrzę w czasie, to jest jednak spory kawałek. Eee, może bym to jeszcze inaczej rozwiązał i płody rolne jeszcze skądś indziej przywoził. A propos płodów, to tutaj mamy taki, taką kwestię, że tutaj jest przepełnione to i tutaj się, że tak powiem, zostają płody rolne na polach. I coś bym chciał z tym zrobić, tak szczerze mówiąc. Ale to w kolejnym odcinku się tym zajmiemy. Dobra, teraz tak, jak tutaj sytuacja wygląda, to jeszcze burzą, tutaj jeszcze burzą, tutaj jeszcze burzą i jak wyburzą, to będziemy, że tak powiem, rozmawiać. Yy, zrobimy teraz jedną dość istotną rzecz. Yy, chociaż nie, nie, nie zrobimy. Po prostu muszę poczekać, jak to się wykasuje i to skasować i, i, i tyle. Dobra. W każdym razie powiem wam tak, mamy w tym momencie pół godziny nagrania, więc ja wam podziękuję w tym momencie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych, polecicie znajomym, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie wszystkim cześć.